W tej brytwance po żółtkach, które notabene mi nie wyszły, gdyż była za wysoka temperatura była. Mamy już ziemniaka i czosnek świeży. Dołożymy jeszcze paprykę czerwoną, marchewkę, ziemniaka i cukinię. Tyle wystarczy, to umyjemy i zaraz wracam. Ok, pizza mi się już zrobiła, zaraz będę ją wyciągał. Marcheweczkę do pogryzienia. Gdzie ja położyłem deskę? Tam jest. Hmm. Lubię marchewkę. Dobra, lecimy z naszymi warzywami. Mhm. Olej się nagrzał. Ale fajnie pachnie czosnkiem, tym czosnkiem, który już tu jest. A, gorące. Zawsze się oparzę. Taradaratam, taradaratam, tam.
Dobry. Same pizze są, zupy nie ma żadnej.
Zupy nie ma. Pizza.
Nie no, pizza to za dużo dla mnie teraz. Dziękuję.
Proszę bardzo. Dobra, do ciepłego oleju dorzucamy nasze warzywa i teraz mogę to zrobić w wersji samobójca, a mogę to zrobić w wersji jakiejś inteligentnej i chyba wybiorę jakąś inteligentną wersję. Eee, może, może wieczko od tego. O, gdzie jest wieczko? Mamy pokrywkę. A tutaj mamy cukinię, ziemniaka, marchewkę i... I co ja tu jeszcze dodawałem? Cukinia, ziemniak, marchewka i papryka czerwona. Hmm. Dobra. To, co teraz robię, nie jest ani fajne, ani mądre. Dzieci, nie naśladujcie mnie. Elegancko, nic nie prysło. Sta, nad, nie, jak to, jak to było? Nad, ech. Starczą albo, starczą albo na tarczy. Na tarczy. <laughs> O, teraz. Teraz wyglądam jak rycerz kuchni polskiej. Rozmieszamy teraz warzywa. Warzywa włożymy jeszcze raz do pieca z tym olejem. W tym oleju. Warzywa jeszcze raz wrzucimy do pieca w tym oleju. I jak nam się to wszystko zrobi, to dorzucimy mięsa i te nasze żółtka, które miały iść na pizzę, ale które mi tak pięknie wyszły. Boom. Look into my eyes, you will see what it means to me. Such a heart. Zamknij piec. Such a soul.
Dobrze. Słuchajcie, wystarczyło dwadzieścia minut w piecu, żeby warzywka były ładnie a, dopieczone. Już marchewka, ziemniaczki, wszystko już jest mięciutkie. Do tego teraz muszę dołożyć tylko i wyłącznie żółtka i kiełbaskę. Dobra, żółteczka, które wcześniej upiekliśmy. Można tu śmiało dorzucić. Tup, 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 tup. O. I do tego idzie moja kiełbaska podwędzana. Mega mi fajnie wyszło. Pizza z tą kiełbaską. Polecam, polecam. Dobra, dołożymy kiełbaskę. Pokażę Wam, jak to wygląda i leci do pieca. Widzimy się za chwilę. Wyciągamy nasz obiad. Nie czujecie tego, ale w całej pizzerii pachnie kiełbaską wędzoną, czosnkiem, warzywami. Dobra. Teraz, żeby się tylko nie poparzyć, znowu. Ach. Teraz tak, weźmiemy trochę kiełbaski, trochę marchewki, ziemniaczka, jajko, to na pewno. Jedno jajko, gdzie jest ziemniaczek? Jest ziemniaczek. O. I gdzieś tu była jeszcze czosnek. O, czosnek, czosnek chcę. Czosnek wygląda przepięknie. Aż sobie wezmę trzy ząbki, bo lubię. Paprykę mam. I gdzieś tu była cukinia. Upieczone warzywa z kiełbaską. Tak wygląda czosnek. Zobaczcie, jaki ma piękny kolor czosnek. Widzicie? Ja znowu będę jadł to gorące? Chyba się nie oparzę, nie? Tego czosnku to ja będę mega fanem. Sobie będę sam czosnek piekł, ale to jest dobre. Mm. O jeny, ale ten czosnek mi wchodzi. Cukinia. Ho! Jestem fanem cukinii, ta jest bardzo pyszna. Ziemniaczek. Ale fajnie. Ziemniaczek wędzony. Ta, ta wędzona wędzonka z kiełbaski przeszła na ziemniaczek. Mega dobre. Żółtko.
W żółtku z kolei czuć mocniej czosnek. A to dlatego, że na samym początku było pieczone żółtko z czosnkiem. Marchewka. Mm, słodziutka. Fajna papryka. O, papryka bym powiedział, że tu nie pasuje. Fajny posmak papryki, ale, ale źle zrobiłem z tą skórką, bo skórka jednak jest troszkę twardsza. Mogłem, mogłem albo paprykę obrać, albo wcześniej skórkę sparzyć. Pomyślimy na przyszłość. No i kiełbaska. Hmm. Mega, mega fajny obiad. Tłusty, na oleju, ale raz można na miesiąc coś takiego zjeść, czy na, na tydzień. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem obiad z oleju. Ja chcę jeszcze. Ja naprawdę chcę jeszcze. To jest przepyszne. Teoretycznie brakuje coś zielonego. Dobrze, spróbujmy to teraz odcedzić. O! Dobra, mamy to. Olej odsączyłem. Nawet nie wygląda źle. Ładny kolor. Warzywa na sito, żeby jeszcze się trochę odsączyły. No i tyle, obiad gotowy. Myślę, że coś z tego mogę zrobić. Może na tortilli. Okej. Ty, w sumie tortilla to niezły pomysł, nie? Tak jako, jako kanapkę sobie mogę zrobić to.
No teoretycznie, no.
A dobra, robimy. Może jeszcze jest gorące, a ja jestem niecierpliwy, chcę spróbować. Mhm. Gorące. O, fuck. Mm. Gorące, ale w sumie nie ma ale. Po prostu gorące. Bardzo dobre. I nie żałuję, że nie dałem sosu żadnego. Warzywka i kiełbaska są w miarę wilgotne. Hmm. Fajne. Mm. Wiem, jak to wam pokazać. Przekroimy na pół. Zobaczcie, jak kanapeczka wygląda w środku.
Ja jestem z siebie dumny, bo jest naprawdę fajne. Hmm. Nie w sprzedaży, aczkolwiek podejrzewam, że będzie. No teraz postaram się w następnym tygodniu coś takiego machnąć. Dla Was. Ale fajne. Na razie.